Państwa. A teraz co z górnikami? Ja dzisiaj słyszę od pana Sasina, że oni wszystko zrobili. Wiadomo było, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi było. A teraz proszę bardzo, górnicy chorują, chorują ich rodziny. Nagle się okazuje, że będą wszystkim testy robić. <coughs> Nie bójcie się, to nie koronawirus. I będą testy wszystkim robić. I te testy, proszę państwa, będą i niby teraz nie za późno. Nie za późno. A co plan jest taki? Bo dyskutują między innymi związki zawodowe. Związki zawodowe, które się nagle obudziły, w tym ta wasza Solidarność obudziła się, proszę bardzo. Proszę bardzo. I jednym z tych jest, że redukcja, że zwolnienia górników, czyli wyjście na przymusowe urlopy ze względu na koronawirusa i redukcja o 20% pensji. O 20% pensji redukcja, a w tym nie wiem na ile, a w tym czasie, proszę państwa, przychodzi do nas węgiel skąd? Z Kolumbii, z Rosji, ze wszystkiego, więc górnicy daliście się oszukać. Daliście się oszukać tak jak elektorat, bo wy podobno też jesteście chyba elektoratem, szanowni górnicy. Ktoś się wami opiekuje? Ktoś się o was wspomniał? Nie, po raz pierwszy wspomniano o robotnikach, a ja powiem, że to dotyczy również niektórych robotników innych przemysłów, które są jeszcze w Polsce, proszę państwa. Które są jeszcze w Polsce. A co z resztą? A co to nas obchodzi? Zajmujemy się czym? Wyborami, których nie będzie. Elektorat się nie liczy, wy się nie liczycie. Tylko i wyłącznie przeszkadzacie.